Witaj na moim kanale. Dzisiaj drugi film o śnie. Chciałabym w tym wideo opowiedzieć w ogromnym skrócie o tym, jak sen jest traktowany przez medycynę chińską. Ale zanim przejdę do meritum, chciałabym się przedstawić. Ja nazywam się Marzena Kargul, jestem lekarzem, neurologiem, ale interesuję się również medycyną chińską, a także psychologią i szeroko rozumianym rozwojem osobistym. Od dziesięciu lat prowadzę też zajęcia w szkole cukrzycy. Są to zajęcia dla pacjentów z cukrzycą i ich rodzin. Jeśli chodzi o medycynę chińską, to jeśli oglądałeś moje drugie, drugie wideo o stresie, to już znasz podstawowe pojęcia i teorie, które są używane w medycynie chińskiej. Jeśli nie oglądałeś albo nie pamiętasz tego filmu, to zachęcam Cię, żeby do niego wrócić, ponieważ dzisiaj będę się w tym wideo odnosić do tych teorii, do tych pojęć i może być Ci trudno zrozumieć, o czym mówię. Więc zachęcam, żeby wrócić do tamtego wideo, obejrzeć go jeszcze raz i wtedy to, co dzisiaj będę mówić, będzie bardziej zrozumiałe. Medycyna chińska widzi człowieka zupełnie inaczej niż medycyna zachodnia. Widzi go holistycznie, nie dzieli go na poszczególne narządy, poszczególne układy. Lekarz medycyny chińskiej zajmuje się człowiekiem jako całością. Mało tego, zajmuje się nie tylko jego fizycznym, fizycznymi chorobami czy fizycznymi, fizycznym aspektem, ale także psychiką, która ma tak samo duże znaczenie w medycynie chińskiej jak ciało. Dlatego jest to bardzo ciekawe i bardzo istotne, żeby to zrozumieć, żeby zrozumieć w ogóle podejście medycyny chińskiej do pacjenta i do człowieka. Mało tego, w medycynie chińskiej najważniejsza jest profilaktyka, a nawet coś bardziej, coś głębszego, coś, co można by było nazwać budowaniem zdrowia. Chodzi tutaj o to, żeby żyć zgodnie z naturą, zgodnie z porami roku, z porami dnia, żeby właśnie zwracać uwagę na odpoczynek, na emocje, Bo jeśli nie będziemy na to wszystko zwracać uwagi, to nie zrozumiemy, skąd się bierze choroba, skąd się biorą jakieś niedomagania. Medycyna chińska ma według różnych źródeł od trzech do pięciu tysięcy lat. I w starożytnych Chinach lekarzowi płacono za to, że człowiek był zdrowy. Natomiast jak zaczynał chorować, to przestawał płacić. I dlatego lekarz medycyny chińskiej olbrzymią uwagę zwracał na to, żeby organizm jego pacjenta dobrze funkcjonował. I w tym bardzo duże znaczenie ma sen. Ma podstawowe znaczenie, jeśli chodzi o zapobieganie chorobom. Medycyna chińska widzi sen z różnej perspektywy. Po pierwsze, ważne jest to, gdzie śpimy, jak wygląda nasza sypialnia, co się tam znajduje. Poza tym, kiedy śpimy, ile śpimy i co nam się śni. Jeśli chodzi o to, jak wyglądać ma nasza sypialnia, to ja dzisiaj o tym nie będę mówić. Myślę, że o tym powiem w następnym wideo, gdzie się skupię na higienie snu. Natomiast dzisiaj poruszę te pozostałe aspekty. Kiedy powinniśmy spać? Według medycyny chińskiej powinniśmy chodzić wcześnie spać i wcześnie wstawać. Co znaczy wcześnie? <clears throat> O godzinie dwudziestej pierwszej. Ja wiem, jak to brzmi, bo mi samej rzadko udaje się położyć spać przed północą, bo takie mamy teraz czasy, że dużo aktywności, dużo naszych zajęć przenosimy na późny wieczór. Dlaczego powinniśmy chodzić spać wcześnie? Ma to swoje uzasadnienie, jeśli chodzi o taki aspekt jak krążenie chi w naszym organizmie. Pamiętacie, że dopóki chi, czyli ta energia życiowa, krąży w naszych ciałach, dopóty żyjemy.
Ona krąży w naszych ciałach w specjalnych kanałach zwanych meridianami, ale nie krąży chaotycznie. Krąży w bardzo uporządkowany sposób. A mianowicie co dwie godziny krąży w innych meridianach. I jest to w odpowiedniej kolejności. Więc z tym właśnie związana jest pora snu. O godzinie dwudziestej pierwszej kończy się krążenie chi w meridianie osierdzia, które jest zwane również strażnikiem serca. I chi zaczyna krążyć przez następne dwie godziny, czyli od dwudziestej pierwszej do dwudziestej trzeciej, w meridianach potrójnego ogrzewacza. Brzmi dość egzotycznie, prawda? Postaram się tak w krótkich żołnierskich słowach opowiedzieć, co to jest ten potrójny ogrzewacz. Dlaczego jest taki ważny, żeby w tym czasie już udać się na odpoczynek. Potrójny ogrzewacz to nie jest jakiś konkretny narząd. To jest bardziej takie pojęcie czynnościowe. Chodzi o to, że nasza chi w procesie naszego życia wyczerpuje się i żeby ją odnowić, musimy ją pobrać. Pobieramy ją z pokarmem, z wodą i z powietrzem. Ale żeby ją pobrać, przetworzyć, rozprowadzić, musi nasz organizm odpowiednio być przygotowany. I to właśnie przygotowuje nam potrójny ogrzewacz. Jak sama nazwa wskazuje, ma on jakby trzy części. Jest to górny ogrzewacz, środkowy i dolny. Jeśli by tak się już uprzeć i anatomicznie powiedzieć, gdzie się te ogrzewacze znajdują, to ogrzewacz górny znajduje się w klatce piersiowej i odpowiada za pobieranie właśnie powietrza, wody i pokarmu. Środkowy ogrzewacz to nasze śródbrzusze i ono się zajmuje jakby przetwarzaniem tego, co pobraliśmy. No i dolny ogrzewacz, czyli podbrzusze, które zajmuje się wydalaniem przemiany, tych produktów przemiany materii.
Jeśli bym miała porównać do czegoś ten potrójny ogrzewacz, to można by go było porównać do takiego wielkiego garnka, który jest podgrzewany i tam zachodzi jakby te, te wszystkie przemiany zachodzą i rozprowadza się te, ta, ta chi po całym naszym organizmie. To ogrzewanie pochodzi z ognia serca i z ognia nerek. Dlaczego ten potrójny ogrzewacz jest taki ważny? On jakby przygotowuje nasz organizm do tego, żeby przetworzyć te, to, co, co możemy przetworzyć, czyli pokarm, wodę i powietrze, ale te procesy nie zachodzą w nim jako takim, tylko zachodzą w innych organach, mianowicie w pęcherzyku żółciowym, w wątrobie, w płucach. I te organy pracują właśnie w ciągu nocy. I jak już potrójny ogrzewacz zostanie uruchomiony jakby przez chi, to zaczyna ona krążyć w następnych meridianach, a mianowicie w meridianach pęcherzyka żółciowego. I tam krąży od dwudziestej trzeciej do pierwszej w nocy. I wtedy już powinniśmy naprawdę spać, ponieważ jeśli nie śpimy w tym czasie, to nie dochodzi do regeneracji naszego ciała i może dojść do anomalia, anomalii w krążeniu chi w pęcherzyku żółciowym, w meridianach pęcherzyka żółciowego. Jeśli tam gromadzi się chi, jeśli gromadzi się gorąco w pęcherzyku żółciowym, to mamy do czynienia z taką bombą zegarową cykającą w naszym organizmie. I tutaj, jeśli chodzi właśnie o pęcherzyk, to y, mamy do czynienia z wieloma zaburzeniami, głównie w sferze psychicznej, a mianowicie z takimi nieopanowanymi wybuchami agresji, gniewu, ale także na przykład uważa się, że gorąco w pęcherzyku żółciowym może być odpowiedzialne za migrenowe bóle głowy. Takie pulsujące bóle głowy z wymiotami, aż do wymiotów żółcią.
Regeneracja w meridianach i w ogóle w pęcherzyku żółciowym ma też duże znaczenie z tego względu, że pęcherzyk żółciowy według medycyny chińskiej, czy jego dobre funkcjonowanie, to dobra realizacja naszych planów. Więc jeśli ten pęcherzyk źle działa, to nie udaje nam się realizować naszych planów. Zaraz powiem, kto planuje według medycyny chińskiej w naszym organizmie. A zastój w pęcherzyku żółciowym może prowadzić do depresji. Więc ważne jest, żeby spać w tym czasie, głęboko już spać, żeby ten system energetyczny pęcherzyka żółciowego dobrze funkcjonował. Jeśli pamiętacie mm, teorię yin-yang, to wiecie, że yin to jest noc, to jest y, ciemność, stagnacja, gromadzenie i pierwiastek żeński. Natomiast yang to jest ruch, to jest światło, to jest to, co na zewnątrz i pierwiastek męski. W tym czasie, kiedy chi krąży w meridianach pęcherzyka żółciowego, dochodzi do zmiany yin w yang, jeśli chodzi o porę dnia i nocy. Dokładnie o północy yin zaczyna, gwałtownie spada, a zaczyna wzrastać yang. Czyli dochodzi do tej zmiany. Dlatego też ważne jest, żeby o północy głęboko spać. Jak już chi przestaje krążyć w meridianach pęcherzyka żółciowego, zaczyna krążyć w meridianach wątroby. I to jest też bardzo ważny czas naszego odpoczynku, dlatego że wątroba odpowiada za oczyszczanie chi i oczyszczanie krwi. Jeśli w tym czasie nie będziemy spać, głęboko spać, nie oczyścimy krwi, to nie będziemy w stanie planować. Tak jak mówiłam, pęcherzyk żółciowy odpowiada za realizację naszych planów, natomiast wątroba jest uważana za takiego generała, który planuje nasze życie. I jeśli nie będziemy wtedy spać, to nie będziemy dobrze planować.
No i nie oczyści się nam krew w, tych, w ciągu tych dwóch godzin i nie będzie przez co, przez to nie będzie dobrze odżywione nasze ciało, nasze mięśnie, nasze ścięgna, nasz cały organizm. Po tym jak krew, jak, przepraszam, jak chi przestaje krążyć w meridianach wątroby, zaczyna krążyć w meridianach płuc. I to jest godzina między trzecią a piątą nad ranem. Płuca odpowiadają według medycyny chińskiej za rozprowadzenie krwi i chi po całym organizmie. W ciągu tych dwóch godzin płuca muszą wykonać olbrzymią pracę. Jeśli w tym czasie nie będziemy spali i nie będziemy się regenerować, to płuca po prostu nie zdążą tego zrobić. I przez to rano obudzimy się zmęczeni, niezregenerowani, w zupełnie kiepskiej formie. Płuca odpowiadają również za to, że mamy dobry, sprawny układ immunologiczny, ale także za to, że potrafimy się przystosować do zmieniającej się rzeczywistości. Jeśli płuca źle funkcjonują, jeśli nie odpoczną w tym czasie, tych dwóch godzin, to y, możemy odczuwać taki żal za przeszłością, za tym, co było i nie potrafimy jakby dostosować się do tego, że my się zmieniamy, że świat się zmienia. Ciągle tkwimy w przeszłości, ciągle nie potrafimy iść do przodu. Więc jest to ważne, żeby między trzecią a piątą po prostu spać. Następnie po tym, po tych meridianach płuc, chi zaczyna krążyć w meridianach jelita grubego. Między piątą a siódmą rano. I to jest dobra pora, żeby wstać. Wiem, jak to brzmi. Nie wszyscy wstają o tej porze. Ja się staram od kilku lat wstawać tak wcześnie z różnego, z różnych względów. Po pierwsze, mam psy, które mnie wtedy budzą, ale poza tym jest to dobry czas, żeby przyzwyczaić swój organizm i skorzystać z toalety.
żeby oczyścić swój organizm. Po to, żeby jak już krew, jak już chi przestanie krążyć w meridianach jelita grubego i zacznie krążyć w meridianie, meridianach żołądka między siódmą a dziewiątą rano, zjeść śniadanie. To jest najlepsza pora na zjedzenie śniadania. No ale o tym już dzisiaj nie będę mówić, bo miałam się skupić tylko na śnie. Więc mam nadzieję, że nie zanudziłam, że to jest dość zrozumiałe, dlaczego powinniśmy w tych godzinach właśnie spać. Iść spać o dwudziestej pierwszej, a wstawać między piątą a siódmą rano. Wtedy sen nasz będzie dobry, będzie cenny, pozwoli nam zregenerować naszą chi, odżywić nasz organizm, po to, żeby potem w pełni zdrowia, w pełni sił móc dobrze funkcjonować. Hmm, więc tak w skrócie wielkim opowiedziałam o tym, co się dzieje z naszym organizmem w czasie snu. A obiecałam, że jeszcze opowiem troszkę na temat tego, jakie znaczenie mają nasze sny dla medycyny chińskiej. Nie będę się tu rozwlekać za bardzo, ale powiem tylko o takich snach, które ja mam często. A mianowicie, jeśli mamy koszmary senne albo bardzo dużo snów, budzimy się, ciągle pamiętamy jakieś sny powtarzające się, takie nas nękające, to najczęściej jest to, świadczy to o nadmiarze chi w sercu i wątrobie. Jeśli mamy na przykład sny o lataniu, to świadczy o nadmiarze chi w górnej części naszego ciała, a głównie w płucach. Natomiast jeśli mamy sny na przykład o spadaniu, to świadczyć może o tym, że mamy nadmiar chi, czy opadającą chi w dolnej części naszego ciała. Najczęściej to świadczy o opadającej chi śledziony. No i tak w ogromnym skrócie zmieściłam się w dwudziestu minutach z kawałeczkiem. Mam nadzieję, że Was zainteresowałam tym, jak o śnie, co o śnie mówi medycyna chińska. Jeśli byście chcieli więcej się na ten temat dowiedzieć, to w opisie do tego filmu podam tytuły książek, które można sobie na ten temat poczytać. Poczytać sobie o medycynie chińskiej, bo temat jest bardzo ciekawy.
Ciężko opowiedzieć w tak krótkim czasie o tym wszystkim, ale mam nadzieję, że udało mi się Was zaciekawić. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną do końca. Zapraszam na następne wideo, które będzie niebawem na temat właśnie higieny snu, tego, gdzie powinniśmy spać, jak powinna wyglądać nasza sypialnia, co robić, żeby nie cierpieć na bezsenność. I myślę, że będzie ciekawie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.